Straż Miejska kontroluje, czym palą w piecach kutnianie i czy jest to bezpieczne dla mieszkańców miasta.
W tym roku przeprowadziliśmy 70 kontroli palenisk, czyli w przydomowych piecach sprawdzaliśmy, czym palą mieszkańcy naszego miasta. Generalnie rzecz biorąc, nie mamy zastrzeżeń co do opału, którym palą kutnianie. No, możemy oczywiście mieć zastrzeżenia co do jakości tego opału, ale na to nie mamy wpływu. W razie podejrzenia, że oprócz normalnego opału, czyli drewna, węgla albo też innych składników, którymi można palić, było palone na przykład jakimiś odpadami, śmieciami, wówczas mamy możliwość pobrania próbki paleniskowej, która jest wysyłana do laboratorium i jest ona oceniana przez specjalistów. W tym roku pobraliśmy takie 4 próbki, kiedy mieliśmy podejrzenia, że mogło być coś innego spalane. W 3 przypadkach okazało się, że nasze podejrzenia były bezpodstawne, to znaczy, że nie stwierdzono oprócz opału, którym można palić, żadnych innych tam składników. Natomiast w jednym przypadku stwierdzono, że były spalane również inne rzeczy, które nie powinny być palone i w takim wypadku jest wszczęte postępowanie przeciwko temu podmiotowi, który palił odpadami w piecu.
Jakie kary czekają na tych, którzy łamią prawo pod tym względem?
Jeżeli jest to postępowanie mandatowe, może być to mandat nawet do 500 zł. W przypadku skierowania sprawy do sądu, wówczas to może być to kara nawet do 5000 zł, a także w postępowaniu sądowym zwracamy tutaj się do sądu o to, aby sąd zasądził zwrot kosztów związanych z opłatą za tą próbkę, która została wysłana do analizy.
Gdzie można zgłaszać ewentualne podejrzenia odnośnie składników opału?
Zawsze można zatelefonować do dyżurnego Straży Miejskiej. Pracujemy od poniedziałku do soboty i pod numer telefonu 986 taki fakt można zgłosić. Pojedziemy, sprawdzimy. Jeżeli będziemy mieli podejrzenia, pobierzemy próbkę paleniskową.